Witajcie! Jak wiecie, wszystkie komentarze staram się czytać i nierzadko wybieram wasze propozycje i robię z nich odcinki. Nie inaczej jest dzisiaj. Dzisiaj zaprezentuję wam 8 aut do 20 tysięcy złotych, które wyglądają na dużo droższe niż w rzeczywistości są. Pomysłodawcą odcinka jest Monter. Pozdrowienia, kolego! 1. Chrysler 300C. Auto to często wybierane jest jako pojazd wypożyczany dla pary młodej do ślubu, którego cena to tylko 20 tysięcy złotych, a w mojej opinii wygląda na dużo więcej niż wskazuje właśnie jego cena. Chrysler 300C to flagowy model należący do wyższej klasy średniej, produkowany od 2005 roku, który ukazał się już w dwóch generacjach. Produkcja pierwszej trwała w latach 2005-2011, natomiast druga generacja ukazuje się od 2011 roku. To właśnie ta pierwsza kosztuje tak mało, która to zarazem była wielokrotnie nagradzana. Została ona nawet uznana za samochód roku przez Mototrend i dwukrotnie znalazła się na liście 10 najlepszych samochodów magazynu Car and Driver. W modelu Chrysler 300C zastosowano dwa typy nadwozia. Dostępne są czterodrzwiowe sedany i pięciodrzwiowe kombi. Wykorzystano napęd na cztery koła lub na tył, a silnik występuje w wersji benzynowej od V6 o mocy 193 koni do V8 o mocy 631 koni oraz w odmianie silnika diesla 218-konnej. Spalanie Chryslera 300C zależy od wersji silnika, jednak średnie utrzymuje się na poziomie 11-12 litrów na 100 km. W mieście natomiast auto potrafi spalić 20 litrów. 2. Citroen C6. Rozpiętość cenowa tego pojazdu jest dosyć duża. Da się znaleźć egzemplarze za 10 tysięcy złotych, a i również które kosztują około 50 tysięcy. Do odcinka przyjmujemy uśrednioną wartość około 17 tysięcy złotych za auto, które dla niektórych wygląda jak nowoczesny brat bliźniak z różnych matek Fiata Multipli. Dla innych jest to piękne auto, jednak którego przód do tyłu zdaje się nie pasować. Produkowany był w latach 2005-2012. Od 2016 roku produkowany jest jako nowy model o tej nazwie na rynek chiński, który wygląda z przodu bardzo podobnie do Passata. W ogóle tak z ciekawości sprawdźcie sobie w Wikipedii, w jakiej miejscowości ten samochód jest produkowany. Auto wyposażone zostało w zawieszenie hydropneumatyczne. Posiada on 16 stopni tłumienia z trzema trybami pracy. Zaprojektowano je jako alternatywę dla klasycznie stylizowanych limuzyn typu Audi A6 czy Mercedesa klasy E. Auto jest rzadko spotykane na drogach, ponieważ wyprodukowano tylko 23 tysiące egzemplarzy. 3. Jaguar X-Type. Ten samochód produkowany pod brytyjską marką w latach 2001-2009, który kosztuje w zależności od stanu technicznego od 7 do 15 tysięcy złotych, gdzie na potrzeby odcinka uśrednimy cenę, tak jak dla innych aut tego zestawienia, wygląda majestatycznie.
Auto kosztujące około 10 tysięcy złotych bazuje na Fordzie Mondeo, początkowo oferowane było w sedanie. Później wyszła wersja kombi, a jeszcze później lekko zmodyfikowano pojazd. My skupimy się jednak na początkowych rocznikach produkcyjnych ze względu na cenę pojazdu. Jeżeli chodzi o ciekawostkę, to właśnie wersja kombi z silnikiem wysokoprężnym była pierwszym modelem marki w tej konfiguracji. Silniki, które znajdziecie na aukcjach internetowych, to silniki o pojemności 2,1, 2,4 i 3 litry, jeżeli chodzi o benzyniaki, których prędkość maksymalna to 230 km na godzinę. A jeżeli chodzi o silniki wysokoprężne, to mamy do dyspozycji 2,0 i 2,2 litra, gdzie prędkość maksymalna jest o około 10 km na godzinę niższa. 4. Audi TT. Kolejnym samochodem na tej liście jest auto, o którym lubię mówić. Wielokrotnie na moim kanale gościła TT, gdzie wspominałem, że chciałbym, aby w przyszłości i w moim garażu znalazło się miejsce co prawda nie dla tej starszej generacji, a dla nowszej, niemniej to właśnie Audi TT w wersji o oznaczeniu 8N, produkowanej od 98 roku, ma tak niską cenę. Dla jednych auto wygląda jak gruz, dla innych na więcej niż w rzeczywistości kosztuje. Dajcie znać, jakie zdanie o tym aucie macie wy. W moim odczuciu, jeżeli zamówimy sobie do tego auta nie tak drogiego bodykita, z auta możemy zrobić naprawdę pięknie wyglądający, stuningowany pojazd. Auto spokojnie kupimy grubo poniżej 20 tysięcy złotych za starsze egzemplarze, które najczęściej cechować się będą silnikami 1.8 wraz z najpopularniejszym układem napędowym typu Quattro, czyli z napędem na 4 koła. Auto dostępne jest w odmianie z dachem lub bez niego. Przypomnę tylko, że wersja z dachem produkowana była od 98 roku, a bez niego od 99. 5. Mercedes CLS. CLS z 2006 roku, czy to CLS o oznaczeniu 350 z silnikiem benzynowym, czy to 320 z silnikiem wysokoprężnym, kosztuje od 17 do 20 tysięcy złotych wzwyż. Jest jeszcze CLS 280. To auto wygląda zdecydowanie na dużo droższe niż w rzeczywistości jest. Co prawda 30 tysięcy złotych to cena, powiedziałbym, uśredniona, jednak sprowadzenie samochodu też jest dobrą opcją i myślę, że przy odrobinie szczęścia swój egzemplarz dostaniecie za 20 tysięcy złotych. A warto chociażby dla tych 3-litrowych i 3,5 litrowych silników z mocą nie niższą niż 231 koni mechanicznych. Taki pojazd rozpędza się do 250 km na godzinę i poczuć w nim możecie się jak prezesi. Auto wygląda naprawdę zjawiskowo, jeżeli chodzi o jego tył. Reklamowany jako czterodrzwiowe coupé, będący sportowo stylizowanym sedanem. Tylko proszę pamiętajcie, ja nie mówię, że łatwo będzie znaleźć to auto za 20 tysięcy złotych, prędzej za 30-40 tysięcy, ale nie jest to jednak niemożliwe. 6. BMW serii 5. 20 tysięcy złotych za 14-letni egzemplarz to nie jest wygórowana cena za tak wyglądające auto. Ciekawi mnie, czy ty nie kupiłbyś takiego samochodu z silnikiem dwulitrowym za taką kwotę, mając wybór. Albo inaczej może, co byś wybrał, gdybyś miał wybór między jednym z tych dwóch aut za darmo? Fiata Grande Punto, który też potrafi kosztować 20 tysięcy złotych, czy taką Betę?
Można by też iść w serię trzecią, ale w tym odcinku proponuję piątą. Wybór dla większości będzie prosty. BMW serii piątej zadebiutował w 2003 roku i w tej odmianie produkowany był przez 7 lat w dwóch wersjach, kombi oraz sedan. W zawieszeniu zastosowano stabilizatory różnej grubości, regulowane amortyzatory i aktywny układ kierowniczy. Dodatkowo od 2007 roku na rynek wyłącznie amerykański była produkowana wersja benzynowa podwójnie doładowana 535i, posiadająca z tego co pamiętam ponad 300 koni. 7. Porsche Cayenne. Samochód osobowy typu SUV klasy wyższej produkowany pod niemiecką marką Porsche od 2002 roku. Od 2017 roku produkowana jest trzecia generacja. Choć spokojnie, nie zapędzajmy się. Co prawda w utrzymaniu to auto tanie nie jest, ale cóż, 15-letni egzemplarz kupicie w zakładanym budżecie, jeżeli mocno, zaznaczam mocno się postaracie, sprowadzając go z północy lub zachodu. Prawdopodobnie takie auto będzie miało lepszą historię niż niejedna siedemnastka, ale w odcinku nic nie mówiłem, że będą pojawiać się tylko perfekcyjne egzemplarze pod względem technicznym i wizualnym. Porsche to Porsche, tu nie płaci się tylko za znaczek, ale z biegiem lat odnoszę trochę inne odczucie. Mniejsza z tym, Cayenne z turbodoładowanym silnikiem osiąga znakomite wyniki w tej klasie samochodów. Rozpędza się od 0 do 100 km na godzinę w czasie podobnym jak Porsche Boxster, czyli 5,1 sekundy. Ponadto prowadzi się bardzo dobrze jak na ciężkiego SUV-a. Ale ponownie nie rozpędzajmy się za bardzo. W naszym budżecie dostaniecie palącego jak smok i nie jeżdżącego tak dobrze Porszaka z silnikiem 3,2 litra. 8. Jaguar S-Type. I przejdźmy sobie jeszcze do Jaguara S-Type'a, którego również zaproponował nasz monter. Dla niektórych łudząco podobny do Jaguara z pozycji trzeciej, kosztujący około 10 tysięcy złotych. Produkowany był od 1999 roku do 2007. Może tył nie wygląda tak zjawiskowo oraz może auto dla wprawionego oka kosztuje tyle, na ile wygląda, choć dla oka nieuzbrojonego wygląda jak prawdziwy, piękny brytyjski wóz ze stylem i gracją, który będzie przemieszczać i polskie wyboje. Standardowe wyposażenie pojazdu obejmuje m.in. komplet poduszek powietrznych, system audio, klimatyzację automatyczną, kierownicę wielofunkcyjną, elektrycznie regulowaną kolumnę kierownicy, elektryczne szyby, elektrycznie sterowane lusterka, komputer pokładowy. Opcjonalnie pojazd wyposażyć można m.in. w aktywne zawieszenie, nagłośnienie firmy Alpine, nawigację z tunerem telewizyjnym oraz, uwaga, system multimedialny z dotykowym ekranem. To wszystko w tym odcinku. Jeżeli ten odcinek podobał Ci się, daj znać w komentarzu. Jeżeli chcesz, zaproponuj kolejny odcinek. Jak mówiłem, bardzo często inspiruję się Waszymi komentarzami, a tymczasem jeżeli nie ma więcej pytań, ja żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Cześć!